Witam Was dzisiaj, niebiescy rodzice, ojcowie, matki alienowani. Dzisiaj taki temat, po pierwsze przemoc. Przemoc, może jakby polski ojciec alienowany, tak bym to nazwał. Aczkolwiek no jest tych ojców jednak większość. Wiemy o tym, że kobiety, matki też doznają alienacji. Jednak tym razem, i tutaj dla nich jakby też jest, poświęcę jakby odcinek, natomiast w tej chwili chciałbym się skupić na ojcach. Polski facet, <laughs> mężczyzna alienowany. Co to za gość? Przypominam, alienacja jest to zjawisko, które w sytuacji tutaj polskiej rzeczywistości polega na tym, że właściwie prawo jest tak, w skrócie mówiąc, słabo skonstruowane. Są takie niedoróbki, procedury trwające nie tygodniami, miesiącami, ale latami, jeśli chodzi o ustalenie i regulację na przykład widywań z dzieckiem i tak dalej. Poza tym egzekwowalność jest tego tak słaba, że praktycznie alienator, a więc w tym wypadku alienatorka, zupełnie bezkarnie uzyskuje efekt izolacji, zrywania więzi z dzieckiem przez ojca, jednocześnie w całym majestacie prawa, bo tutaj prawo okazuje się jest trochę lepiej zorganizowane, uzyskuje alimenty i w konsekwencji ojciec alienowany, jak to się mówi, staje się takim bankomatem. Bankomatem, ale czy tylko? Gdyby był tylko maszyną, to jeszcze może pół biedy. Jak wygląda sytuacja ojca, który jest izolowany od dziecka, któremu matka wszelkimi sposobami, tu nie będę ich omawiał, ogranicza kontakt. Nie dopuszcza do kontaktu pod byle pozorem, pod pozorem niekompetencji, pod pozorem przemocy i donoszenia do prokuratury. Po prostu albo w ogóle uniemożliwia wprost bezczelnie. Po prostu nie wypuszczając dziecka na spotkanie z ojcem. Doprowadza do konfliktu lojalnościowego dziecka i po indukcji, manipulacji, praniu mózgu, po pewnym czasie dziecko zwyczajnie w świecie samo mówi, że do ojca nie chce iść. W jakiej sytuacji jest taki ojciec? Przede wszystkim wyobraźcie sobie tą sytuację. Miał kontakt z dzieckiem. Rodziła się w nim jakaś nadzieja, miłość, marzenia. I nagle ten kontakt jest zerwany. A więc odrzucenie i pozbawienie kontaktu z dzieckiem to jest coś najbardziej okrutnego, co może spotkać każdego człowieka, i matkę, i ojca. Zabranie dziecka to jest jedno z najokrutniejszych form przemocy po prostu zwyczajnie. Co się za tym dalej kryje u takiego człowieka pozbawionego dziecka, obrzuconego często zarzutami wyssanymi z palca? Jest to zaniżone poczucie własnej wartości. Gościu się nagle zderza z ścianą. Kim ja jestem? Może jestem kiepski po prostu zwyczajnie w świecie. Może byłem złym ojcem. Może faktycznie byłem przemocowy. Wstyd, unikanie ludzi, chęć zapadnięcia się w siebie. Co to rodzi dalej? Brak koncentracji na zwykłym życiu, a to życie tworzy między innymi też praca. Często ci rodzice potem muszą pracować. Nie dość, że pracować na siebie, to teraz okazuje się nagle, że koszty sądowe, adwokaci, alimenty na dziecko zasądzone okazuje się często w niewspółmiernej wysokości, jak do tej pory, gdy razem funkcjonowali jako para, były pieniądze wydawane. Oprócz tego przecież jakaś naznaczone przez sąd na przykład zabezpieczenie widywań i okazuje się, mężczyzna się dostosowuje do tego. Chce być, stoi pod tym domem, nie uzyskując nic. Jest to kosztem, bo jest to bardzo sztywny rygor jego pracy. Do tej pory jako para, każda para, każde małżeństwo, które ma dzieci, dzieli się. Słuchaj, ja nie mogę dzisiaj pójść po dziecko na przykład odebrać z przedszkola, ponieważ szef mi zlecił robotę, muszę to wykonać, dobra, to ty pójdziesz. Jest tu duża elastyczność, tu już nie ma. Tu już nie ma po prostu. Musi się stawić. Jak się nie stawi, okazuje się nagle jest zarzut, że się nie interesuje dzieckiem, w ogóle nie jest zainteresowany kontaktem. To wszystko ma wpływ na jego pracę, na jego postawę. Bardzo często ci mężczyźni właśnie walczą z tym wszystkim. Nie będę tutaj mówił o tych, którzy polegli, którzy po prostu odeszli z tego świata, bo to tak się zdarza dosyć często, tylko się o tym nie mówi. O tym, co się poddali po prostu zwyczajnie. Tylko mówię o tych właśnie, którzy walczą, którzy muszą ten cały ciężar dźwigać ze sobą z nadzieją, że być może zobaczą dziecko. Z nadzieją, że to dziecko kiedyś do nich w normalnych warunkach wróci. Tak wygląda polski ojciec alienowany, który musi walczyć z odrzuceniem, z weryfikacją samego siebie, przewertowaniem i odnalezieniem znowu na powrót własnego poczucia wartości. Jak się czuje mężczyzna, czy jakikolwiek rodzic, gdzie dziecko mu wprost mówi: nie chcę iść do ciebie, tato, nie chcę iść do ciebie, mamo. Jak ty, czy ty byście się czuli z tym? Jak byście to udźwignęli?
Uśmiechnęlibyście sobie i powiedzieli, tam dobra, idę na lody albo pojadę sobie gdzieś? Zobaczcie, co ci ludzie dźwigają. Potem jest praca, potem jest kasa. Nieustannie kręcąca się kasa, która musi być wydawana. Przy alimentach, przy opłacie prawnika, przy wszystkich tych tak zwanych wydatkach, które się zwiększają. Bo ojcowie, jeżdżąc po dzieci w samochodach, mają jakby, że tak powiem, mikropokój dziecka. Mają wszystkie zabawki, nie wiadomo, co będzie potrzebne, nie wiadomo, czy w ogóle wyjdzie to dziecko. Gdzieś musi je zabrać, a zasądzone są godzina, dwie. Co zrobić? Gdzie pójść? To jest po prostu masakra. Tak wygląda życie polskiego ojca alienowanego. Przeglądając różne publikacje, dotarłem do Niebieskiej Linii. Jest to organizacja, która została założona, żeby się tutaj nie pomylić, zaraz Wam podam. Niebieska Linia. Niebieska Linia. Powstała w 1995 roku jako placówka Instytutu Psychologii Zdrowia Polskiego Towarzystwa Psychologicznego. Założył tą Niebieską Linię uznany psycholog, terapeuta Jerzy Melibruda. Słuchajcie, tam znalazłem opis i właściwie definicję przemocy. Przemocy. I teraz tak, o zjawisku przemocy można znaleźć to na ich stronie. Ja tą stronę podam potem w linku. Otóż tak. Przemoc domowa, jednorazowa lub powtarzające się umyślne działanie lub zaniechanie wykorzystujące przewagę fizyczną, psychiczną lub ekonomiczną, naruszające prawa lub dobra osobiste osoby doznającej przemocy domowej. I teraz słuchajcie, jak nazwać tutaj sytuację, kiedy polskie prawo pozwala alienatorowi zwyczajnie w świecie nie wydawać dziecka, nie dopuszczać do kontaktu. Co to jest za przemoc? Ekonomiczna pewnie nie, ale psychiczna zdecydowanie. Tylko w polskim prawie niestety i w prokuraturze bardzo trudno udowodnić przemoc psychiczną. Być może to się zmienia, ale na razie to jest trudne. Psychologiczne podejście, jeżeli chodzi o przemoc, jest krótsze. I to jest napisane tak. Przemoc to celowe i wykorzystujące przewagę sił działanie przeciw innej osobie, naruszające prawa i dobra osobiste, powodujące cierpienie i szkody.
To jest tak sformułowane, moim zdaniem to jest troszeczkę sugerujące pewien stereotyp, albo ludziom, którzy myślą stereotypowo, bo tu pisze, tu jest napisane przewagę sił. No właśnie, nie? Przewagę sił, ale się okazuje, że żyjemy w ciekawym czasach, w ciekawym wieku, ponieważ okazuje się, co jest siłą. Może być siła psychiczna, może być wykorzystywanie siły z pozycji niedorobionego, niestety nieprecyzyjnego prawa oraz nieskutecznie działających organów sądowych, gdzie sprawy się ciągną całymi latami. To jest przewaga siły, którą wykorzystuje alienator. Przewaga zwykłych, zamkniętych drzwi, za którymi z jednej strony mieszka alienator z dzieckiem, a z drugiej strony jest ojciec. Te prawo zabrania mu tam wejść. Niechby spróbował tylko wejść na siłę. Od razu już jest ukarany, właściwie sprawa jest pozamiatana, zakaz zbliżania się i tak dalej, wszystko i właściwie jest pozbawiony kontaktu z dzieckiem już na amen prawnie. No, to jest siła alienatora, wykorzystujący niedoróbki prawa. Dalej, przemoc domowa charakteryzuje się tym, że... I teraz tutaj w niebieskiej linii są wyszczególnione takie cztery filary. Jest tak, jest intencjonalna. Kochani rodzice, przemoc jest zamierzonym i świadomym działaniem człowieka i ma na celu kontrolowanie i podporządkowanie drugiej osoby. Oczywiście tu można to przełożyć na dzieci, które są alienowane, które są po prostu odizolowane od ojca, ale jest intencjonalna, zamierzona. Alienator nie chce dopuścić do kontaktu dziecka z ojcem. Jest to zamierzenie, jest to intencjonalne, jest to stałe, powtarzające się działanie. Siły są nierównomierne, no o tym już mówiłem. Siły prawa w tym momencie, dlatego że żyjemy w latach, w takich wiekach, gdzie stereotypowe myślenie, że ten jest silniejszy, kto ma po prostu siłę mięśni większą, niestety już nie działa. Ten stereotyp był w minionych wiekach. I na tej bazie ukuto stereotyp przemocy, gdzie silny mężczyzna, że tak powiem, raczy swoją pięścią, ręką, czymkolwiek kobietę, a ta biedna po prostu ulega tej przemocy. Nie. Teraz jest prawo. Jeżeli to prawo działa na czyjąś korzyść, ten ma siłę. Drugi, chociażby był dwa razy silniejszy, nic nie zrobi. Chyba że chce dostarczyć oczywiste dowody, ponieważ to idzie szybko, że jest przemocowy, nawet jak nie wytrzyma. Jak mu pęknie, że tak powiem, żyłka za przeproszeniem, z tej rozpaczy i pójdzie i zacznie walić w drzwi, to się okazuje, że on jest agresywny. No to już prawie przemocowy. Dalej, następny filar.
który tworzy przemoc. To jest naruszenie prawa i dobra osobistego. Osoba stosującą przemoc wykorzystuje przewagę siły, narusza podstawowe prawa drugiej strony, np. prawo do nietykalności fizycznej, godności, szacunku. No właśnie, fizycznej. Wszyscy od razu im się tutaj zapalają lampki w oczach, no bo ten facet nawala cały czas, napierdziela tą kobietę, tak biedną. Ale tu jeszcze oprócz tego jest jeszcze co innego. Prawo do nietykalności, godności, szacunku. Czy to jest godność i szacunek, stawiając gościa pod drzwiami i traktując go po prostu zwyczajnie jak zbędny element w utkanej już wizji niszczenia go za pomocą po prostu nie umożliwiania mu kontaktu z dzieckiem, traktowania go z góry, często w SMS-ach, które wypisują kobiety do mężczyzn wtedy. Odważne, bo za drzwiami, bo w asyście patrolu, który wezwały, który tylko spisuje oczywiście, nic więcej nie robi, bo też nie może. Oraz czwarty filar powoduje cierpienie i ból, czyli powodowanie cierpienia i bólu. Osoba stosująca przemoc naraża zdrowie i życie drugiej strony na poważne szkody, doświadczenia bólu i cierpienia. Sprawia, że będąc poddaną takiemu oddziaływaniu ma mniejszą zdolność do samoobrony. Tak, bo człowiek alienowany, rodzic alienowany żyje w bólu. Żyje w ciągłym bólu, w ciągłym stresie. Chyba tu nie muszę tego dodawać. Rodzic, któremu zabrano dziecko, nie może się uśmiechać. Wewnętrznie jest smutny. Wewnętrznie jest smutny. I teraz tak. Tutaj są jeszcze dalsze oczywiście uszczegółowienia rodzajów przemocy, natomiast zwróciłem uwagę na jedną rzecz. Jest tutaj rozróżnienie pomiędzy przemocą a konfliktem, bo polskie sądy bardzo łatwo ustalają, o, znowu skonfliktowani rodzice na przykład. I sprawa się toczy latami. Kobieta wysyła zawiadomienie do prokuratury, że były partner, ojciec dziecka jest przemocowy pod byle pozorem. Doprowadza, jak już mówiłem, do indukcji, do prania mózgu dziecka, gdzie dziecko w pewnym czasie samo mówi, mimo że nie widziało ojca przez długi czas, że ojciec na przykład bije. A z drugiej strony bezradny ojciec. To wszystko jest wysyłane do sądu. Sąd stwierdza konflikt między rodzicami. To teraz posłuchajmy, co sąd pisze tak naprawdę. Czy sędzia wie, co pisze w ogóle? Co pisze w opinii, w decyzji, w uzasadnieniach. O konflikcie w relacji mówimy wtedy, gdy zachowane są 3 z 4 filarów. Konflikt to są tylko 3 z 4 filarów. Czyli jeżeli dana osoba swoje działania stosuje intencjonalnie, narusza prawa i dobra osobiste oraz powoduje ból i cierpienie.
To jest konflikt. Dlaczego? Bo nie ma w tym czwartego filaru, czyli równowagi sił. Nie ma równowagi sił. Wtedy jest konflikt, bo obydwie strony mają równowagę sił i obydwie mogą być intencjonalne, mogą naruszać prawa i dobra osobiste i mogą powodować ból i cierpienie. Przemoc jest wtedy, gdy jedna z tych stron ma przewagę siły po prostu, siłę, przewagę w ogóle. Nie tylko fizycznej, ale tak jak mówiłem, psychicznej, prawnej przede wszystkim. Przewagą jest to nawet, że dziecko mieszka z alienatorem. Tak wygląda sytuacja.